Łukasz Ściana, Wrocławskie Fakty. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ekskluzywna rozmowa. Dzisiaj Halina Ołdakowska, dyrektor Opery Wrocławskiej z nami.
Miło mi.
Witam serdecznie, Pani dyrektor.
Witam.
Powiedziała Pani w wywiadzie dla Gazety Wyborczej, że to jest projekt Pani życia. Jakby Pani mogła rozwinąć tę myśl, bo to rzeczywiście ja bardzo lubię, jeżeli ktoś tak podchodzi do projektów jako projektów swojego życia, bo to znaczy, że jest na maksa zaangażowany.
Ależ tak, oczywiście. Ja w związku z pandemią i z tym, że konkurs na to stanowisko był w jakiś tam sposób jednak troszkę przesuwany, miałam sporo czasu na to, żeby przemyśleć, tak, jakbym chciała to zrobić, dokąd bym chciała pójść, czy w ogóle jestem zainteresowana tym, ponieważ wiadomo, że takie stanowisko też wymaga wiele, wiele wyrzeczeń. I od początku wiedziałam, że tak, ale pod warunkiem, że idę po mistrzostwo, tak? Jeśli miałabym tego nie robić, tylko tak robić sobie, powiedzmy, w jakiś tam sposób mniej zaangażowany, to ja w ogóle nie byłabym tym zainteresowana. To mistrzostwo, długo się zastanawiałam, jak do tego podejść, jak można by było zrobić tak, żeby rzeczywiście z takiej instytucji, która jest tu i teraz i ma ograniczoną bardzo liczbę osób, bo mamy tylko 600 miejsc w teatrze, jak to zrobić jednak, żeby zrobić taki teatr, żeby wszyscy tutaj chcieli przyjść, żeby było ciężko dostać bilet, ale jednocześnie, żeby móc się pokazać trochę większej publiczności. Wówczas powstał oczywiście pomysł tego, żeby współpracować z Mariuszem Kwietniem, który jest śpiewakiem. Ja pracuję w tej branży wiele lat i dobrze wiem, że każdy zespół w instytucji musi być w tym czasie rozwijany, bo jeśli o któryś nie zadbamy i on zostanie z tyłu, no to będzie to widać bardzo, tak?
Nierównomierny będzie ten rozwój.
Tak, dlatego też jednocześnie myślałam o dyrygencie, stąd jest basem Akiki, bo orkiestra, tak jak orkiestra zagra, tak te rzeczy na scenie się będą w takim tempie działy. Zaprosiliśmy również do współpracy Marka Prędkiego jako szefa baletu. Jest tutaj pani Ania Borys, która prowadzi chór. Ja myślę, że to jest taki team, z którym możemy pójść po bardzo dużo.
No właśnie, myślę, że zawsze warto budować swoją tożsamość o nowe przedsięwzięcia, także korzystać z historii. Opera Wrocławska pod dyrekcją Ewy Michnik zasłynęła tymi wielkimi plenerowymi wydarzeniami. To były wydarzenia na skalę całej Polski, tak? Chociażby Aida pamiętna. Czy też będzie nawiązanie właśnie do takich wielkich widowisk? Wiadomo, okres pandemii nie sprzyja superprodukcjom, natomiast wydaje mi się, że to było wydarzenie, to były wydarzenia na skalę nie tylko Polski, ale myślę, że i europejskiej nawet, można powiedzieć.
Tak, absolutnie tak. My planujemy Kontynuację tych dużych widowisk. W tym roku w czerwcu w hali Don Carlos. Mogę tu Państwu zdradzić, że rozmawiamy też o tym, żeby wyjechać z tym projektem jeszcze poza Wrocław. Na pewno czterokrotnie w czerwcu Don Carlos zapraszamy, to będzie przepiękne widowisko.
Już teraz zapraszamy, możemy ostrzyć sobie zęby, bo naprawdę no, Wrocław ma szczęście do tych widowisk plenerowych i to rzeczywiście przez lata była chyba taka, można powiedzieć, taka sygnaturka jakości, prawda? Jeżeli chodzi o to.
Absolutnie tak, tak, tak. To jest znak rozpoznawalny dla wrocławskiej opery.
Jeszcze kilka słów o gwiazdach, jeżeli możemy powiedzieć, na 2021 rok. No ja mam w pamięci chociażby fantastyczny koncert Piotra Beczały, który był właśnie w Operze Wrocławskiej. Czy jeszcze mamy jakieś znaczące postaci ze świata operowego, które zawitają, o których możemy powiedzieć właśnie w sezonie no, 2021?
W tej chwili jest, ja powiem może tak, idziemy dwutorowo.
Mhm.
Planujemy sezon w ten sposób, mamy oczywiście nadzieję, że za chwilę będziemy mogli zaprosić naszych widzów do teatru. I to jest jeden strumień naszego planowania. Drugi jest taki, że jednak być może będziemy zamknięci przez jakiś dłuższy okres i być może też tak, przyszłą zimę też musimy być może od listopada w ten sposób zaplanować.
Niestety to.
Natomiast może powiem o najbliższych projektach, ponieważ też w związku z tym, że nie wiem, jak się będzie sytuacja również wewnątrz układała chorobowo, to wolałabym mówić o tych najbliższych,
Oczywiście.
nie w dłuższej perspektywie czasowej. W tej chwili nagrywamy dla Państwa Wieczór z Operą Wrocławską i to jest projekt, który chcemy wyemitować w Sylwestra i w Nowy Rok. Będzie on dostępny w retransmisji naszymi kanałami teatru i będzie to projekt, który, jak przed chwilą Mariusz Kwiecień zdradził, troszkę podpatrzony w Metropolitan Opera, czyli zagramy 3 akty z 3 różnych oper, ale oczywiście wszystkie piękne, o miłości, w przepięknych strojach, tak żeby nasza publiczność miała bardzo przyjemny spektakl do obejrzenia. I tutaj jest z nami Adriana Perfecka i Piotr Buszewski. To są te osoby, które mogliśmy zobaczyć podczas naszego streamingu Cyganerii. Tuż po tym oczywiście będziemy udostępniać to przedstawienie i pozostałe nasze na platformie VOD. Na początku stycznia chcemy zagrać opowieści Hoffmana i tutaj główne role przyjęli Charles Castronovo i Ekaterina Siurina. Potem musimy się zastanowić, bo chcielibyśmy grać Skrzypka na dachu, który cieszył się zawsze wielką popularnością, tak, wspaniały tytuł, ale oczywiście będziemy mogli go zagrać Tylko pod warunkiem, że będziemy mieć wrocławską i nie tylko wrocławską publiczność, ponieważ to jest spektakl, do którego nie ma praw do nagrywania i do streamowania.
Mhm. Wspaniały tytuł, tak.
Jeśli nie, to zastąpimy to innymi spektaklami. Wrócimy na przykład do Giselle, której nie udało nam się zagrać teraz z powodu pandemii. Potem wracamy do kilku naszych produkcji teatralnych. W kwietniu z takich dużych rzeczy chcemy zagrać Così fan tutte i to jest nasza produkcja, która jest o tyle ciekawa, że na początku jeden z aktorów będzie rzucał monetą i w zależności od tego, co wyrzuci, tak będzie się toczył dalej spektakl, tak?
Bardzo fajnie, czyli można powiedzieć taki interaktywny.
Będzie i myślę, że to jest coś bardzo, bardzo ciekawego. Widziałam koncepcję, jest naprawdę niesamowita i myślę, że to jest też, że to może być bardzo ciekawe, bo naprawdę jest to przygotowane od strony technicznej w taki sposób, że to naprawdę zmienia wiele, tak? Potem chcemy zagrać, tu do tej pory nie zdradzaliśmy tego tytułu, ponieważ rozmawialiśmy o prawach.
Czyli mamy takiego newsa dla Państwa, dla naszych internautów.
Tak, absolutnie mamy. Snow White, Angelina Prilokaja. To jest przepiękny spektakl o Królewnie Śnieżce, stroje Gaultiera. To jest spektakl, o którym ja też zawsze marzyłam, żeby go zobaczyć na żywo. Są tylko fragmenty dostępne na YouTubie. Zachęcam serdecznie, ponieważ jest to balet, który tańczy bajkową historię w klasyczny sposób, opowiadając historię. W tym czasie orkiestra gra Mahlera. Jest naprawdę, naprawdę cudowny i to jest majstersztyk. To jest spektakl, nad którym pracowaliśmy nad prawami przez kilka miesięcy. Była u nas nawet asystentka choreografia Klaudia Desmet, która oceniała nasz zespół, ponieważ ten spektakl jest grany i udostępniany tylko największym teatrom operowym świata o bardzo wysokim.
Czyli trzeba pewien poziom prezentować, żeby móc.
Tak, musieliśmy udowodnić, że jesteśmy w stanie na odpowiednim poziomie ten spektakl zagrać. Potem mamy oczywiście Don Carlosa i na wakacjach z kolei zagramy Toskę, którą przygotowywaliśmy teraz w lutym, ale wydaje nam się, że ta produkcja, którą przygotowujemy, naprawdę jest godna pokazania publiczności. Stąd przeniesienie na ten okres wakacyjny, bo mamy nadzieję, że w lecie będziemy mogli tutaj przyjmować naszą publiczność.
I że będzie normalnie, bo przecież na to wszyscy czekamy.
Będzie normalnie.
Pani dyrektor, jest taki w ogóle spór w Polsce o artystów, bo jedni mówią tak, artyści powinni być na etacie, normalnie funkcjonować i zarabiać w jednym miejscu, a inni mówią wręcz przeciwnie, że etat to wcale nie jest dobre dla artystów, dlatego że dobry artysta poradzi sobie niekoniecznie po prostu na etacie, tylko będzie chciał pracować w różnych miejscach na zasadzie kontraktowej, na zasadzie projektowej, może tak bym to powiedział. Czy pani dyrektor jest bliższa właśnie forma taka, powiedzmy, amerykańska, gdzie rzeczywiście artysta jest naprawdę wolny i robi 2-3 spektakle tutaj, potem jedzie do jakiejś innej instytucji i tam pracuje z nią, czy też ma własne solowe projekty, czy też raczej będzie pani dążyć w budowaniu zespołu jednak do etatowości i tak dalej. Jakie formy lepiej pani zdaniem przyjąć dla takiej instytucji jak opera, bo się wszystko zmienia, świat się zmienia, świat jest bardzo dynamiczny, w związku z tym takie zmiany pewnie muszą nastąpić.
Tak, ja jestem otwarta na różne formy zatrudnienia, natomiast w teatrze jest taka sytuacja, w której niektóre zespoły są dobre wtedy, kiedy są ze sobą zgrane, dużo ze sobą grają, rozumieją się nawzajem. No i wtedy oczywiście zależy nam na tym, żeby ci ludzie byli u nas na stałe, tak? Ale soliści na przykład w operach to są osoby, które kreują role, tak? W odpowiednich przedstawieniach. W każdym przedstawieniu jest tych ról kilka czy kilkanaście. Kilkanaście to już jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I wówczas te osoby, żeby się rozwijać, żeby pracować, tak? Ale też dla własnej kariery występują w bardzo różnych przedstawieniach, również w różnych miejscach. No, taka jest rzeczywistość. I tu rzeczywiście jest możliwość wyboru. Ja bym jeszcze poczekała. Tu jeszcze nie ma ostatecznej decyzji.
Czyli tu zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, mnie osobiście jest jednak bliższy model amerykański, czyli generalnie artyści pracują w różnych miejscach i niekoniecznie muszą mieć ten tak zwany etat, prawda? Bo to nie jest praca na etat, to jest praca twórcza, to jest praca właśnie stricte projektowa, więc ktoś może się poczuć zamknięty na przykład, tak?
Tak, tak.
Mając etat w jednej instytucji. Przykładowo.
To prawda, tak. Ja myślę też, że ta praca w związku z tym, że jest w różnych miejscach, różne przedstawienia można zagrać, nie do końca w jednym teatrze, tak? Osoba, która ma bardzo charakterystyczny głos lub charakterystyczny sposób poruszania się, albo głos, który odpowiada wymogom, no powiedzmy romantycznej czy współczesnej muzyce, czy odpowiedniej roli, która zawsze jest spięta z charakterem tej postaci, tak, z wiekiem oczywiście.
Na przykład.
W operze jest bardzo dużo oczywiście amantów i młodych dam, które, bo to są historie o miłości, o zdradzie, tak, o bólu, ale wszystko jest na bazie jednak miłości. I teatr nigdy nie jest w stanie zapewnić tych przedstawień w takiej ilości, żeby posiadając spory zespół móc zapewnić rozwój i regularne granie swoim artystom. Dlatego też oni często wjeżdżają do innych teatrów, tam te doświadczenia też są potem dla nas potrzebne.
Jeszcze króciutko o tej otwartości w internecie, o opery, o tym krótko rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, że Państwo chcą otworzyć właśnie się mocno na internet, na nowe media. To też jest znak nowych, nowych czasów, że będzie można trochę, drodzy Państwo, w internecie też w operze pooglądać.
Absolutnie tak. Poszerzenie naszej widowni to jest jeden z naszych głównych i strategicznych celów. To jest bardzo istotne. My tutaj w teatrze mamy tylko 600 miejsc. Mamy przepiękny, przepiękny naprawdę teatr. Zresztą w tym roku będziemy obchodzić 180-lecie na jesieni właśnie w tym teatrze, w tym budynku. Ale te 600 miejsc to jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Myślę też, że w tych trudnych czasach, czasach pandemii, musimy znaleźć pomysł na to, żeby nie było tak, jak krąży to w opinii publicznej, że teatry są zamknięte. Teatry nie są zamknięte. Teatry są zamknięte dla publiczności, natomiast my wewnątrz pracujemy. I nasz pomysł, nasza strategia na ten teatr operowy, na Operę Wrocławską jest taka, żeby przygotowywać nagrania i spektakle na takim poziomie, którym jesteśmy w stanie zainteresować melomanów, tak, czy fanów opery z całego świata. I te nasze pierwsze próby teraz jesienne okazały się sporym sukcesem, jeśli mogę się pochwalić, ponieważ nasze spektakle od początku do końca, nie pojedyncze wejścia, żeby zobaczyć, co się dzieje, tylko od początku do końca obejrzało 40 tysięcy osób z całego świata. Dla porównania powiem, że gdybyśmy 5 razy wystreamowali, 5 razy zaprosili publiczność do naszego teatru, to byłyby 3000.
3000, a więc ogromna różnica na korzyść internetu.
Ogromna różnica, tak.
Tak, w tym momencie.
Ja myślę też, że nazwisko Mariusza Kwietnia i Basema Akiki tutaj bardzo dobrze, bardzo dobrze działa, bo tak jak widzimy, obserwujemy, sprawdzamy, kto jest naszym widzem. Oczywiście chcemy się uczyć i być w kontakcie z tymi osobami. To są osoby, które wchodzą i oglądają te spektakle, które są ciekawe, jak potoczy się dalsza kariera Mariusza, lub są to fani, którzy chodzili na jego spektakle i teraz chcą oglądać jego produkcję. Zresztą powstała też taka inicjatywa w internecie, na Facebooku, na fanklubie Mariusza Kwietnia, gdzie nasza akcja Wesprzyj nas, Donate Us, czy jak ona jest tam nazywana, ale każdy teatr świata ją ma. Jego fani postanowili zebrać określoną kwotę pieniędzy na programy, które Mariusz programuje w naszym teatrze, z czego się oczywiście bardzo cieszymy. A wynika to oczywiście wszystko z tego, że poziom tych naszych przedstawień I emocje, które udało nam się wzbudzić nimi, są naprawdę ogromne.
Pani dyrektor, jeszcze bardzo ważna kwestia, współpraca z Akademią Muzyczną we Wrocławiu. Wiemy, że nie jest łatwo narybkom sztuki wokalnej w ogóle zacząć. Czy macie jakiś taki pomysł, żeby właśnie wyłuskiwać te talenty wokalne? Może nie tylko w samej Akademii Muzycznej, prawda? Nie wiem, na ile są otwarte castingi też do różnych projektów. Czy ktoś na przykład może też przyjść niekoniecznie mając w pełni udokumentowane wykształcenie muzyczne, ale może być super, super talentem. Czy są jakieś właśnie takie plany, w jaki sposób wyłuskiwać też ten narybek, prawda? Bo mówi Pani o tym w wywiadach też, że chce się Pani otworzyć na potencjał Dolnego Śląska, więc to też tak rozumiem poprzez poszukiwanie.
Tak, absolutnie tak. Tak. My już od sierpnia organizujemy otwarte przesłuchania. Zresztą też reagujemy na bieżąco na te prośby o przesłuchania, które do nas wpływają. A jeżeli chodzi o Akademię Muzyczną, to jest taki projekt, na który będziemy bardzo jakby naciskać, żeby on się wydarzył.
Mhm.
Powiem jeszcze za chwilę o studiu operowym, który chcemy otworzyć, ale współpraca z Akademią tutaj na miejscu i z muzykami. Ja sama jestem muzykiem, w związku z tym wiem, jak bardzo ci młodzi ludzie są chłonni, chcą próbować, chcą przychodzić, oglądać i jakby praktykować w swoich zawodach. Jesteśmy po spotkaniach z panem rektorem Krystianem Kiełbem i ta współpraca zapowiada się bardzo obiecująco. Między innymi ten projekt Così fan tutte, który będziemy realizować w kwietniu, to jest projekt, w którym będziemy obsadzać w pierwszej obsadzie bardzo młodych ludzi, ale powiedzmy w takim wieku 26-28 lat, czyli tuż po studiach.
To też ważne dla nich, prawda? Żeby mogli się gdzieś pokazywać.
Tak, a w drugim spektaklu drugą obsadą będą ludzie bardzo młodzi, 23-25, czyli studenci jeszcze sztuki wokalnej. Powiem więcej, chcemy też w tym projekcie zaprosić instrumentalistów Akademii Muzycznej, czyli zaprosić tych młodych ludzi do naszej orkiestry, żeby również w tym wzięła udział. Mamy też w planach otworzenie studia operowego, studia baletowego i studia orkiestrowego.
Czy taki rodzaj takiej szkoły, można powiedzieć, tak? Przy operze.
Rodzaj takiej szkoły przy teatrze,
Przy teatrze, nazwijmy to. Mhm.
gdzie ci młodzi adepci, którzy się oczywiście zakwalifikują do tego studia, będą mieli szansę współpracowania z tymi artystami, które do nas i szkolenia się u tych artystów, którzy do nas przyjadą. Oczywiście, jeżeli chodzi o sztukę wokalną, to tutaj będzie to absolutnie podstawą będzie Mariusz Kwiecień i lekcje z nim. On zresztą, zdradzę też Państwu, że zresztą istnieje taki film, gdzieś tam zapraszam do obejrzenia, współpracuje z naszymi artystami tutaj wewnątrz i też udziela tych lekcji mistrzowskich.
Będziemy też dawać szansę tym młodym ludziom uczestniczenia w naszych spektaklach, co uważam, że jest bezcenne, żeby z wielkimi artystami tego świata, ale również z tymi naszymi tutaj wrocławskimi uczyć się tej sztuki, tak? I wokalnej, i aktorskiej, bo przecież to jest teatr muzyczny, ale wciąż teatr. Te plany mamy bardzo bogate, tak bardzo nam zależy na młodych, zdolnych, na adeptach sztuki.
Co dla dzieci? Jeszcze, bo wiemy też, że są projekty dla dzieci. Sam mam córeczkę, malutką co prawda, ale zastanawiam się właśnie, żeby może jakieś zajęcia muzyczne, czy są jakieś przy operze planowane albo już prowadzone właśnie dla tych najmniejszych maluszków, żeby edukować ich muzycznie.
Mhm. Prowadzimy chór dziecięcy. Jest to chór, który też bierze udział w przedstawieniach. Tam, gdzie nam są potrzebni ci młodsi na scenie, to zapraszamy.
Mhm.
I kontynuujemy to teraz w czasie pandemii też. Natomiast mamy też chór dla osób dorosłych, który w tej chwili niestety poprzez pandemię musieliśmy wstrzymać działalność, ale natychmiast do tego wrócimy. Mamy labirynt operowy ze zwiedzaniem, ale chcemy rozpocząć zajęcia z dziećmi na szerszą skalę. Bardzo chcielibyśmy mieć szkółkę baletową i za chwilę też to przygotowujemy się do tego organizacyjnie. Będziemy też prowadzić zajęcia. Ja też mam wielką nadzieję, że jak uda nam się przeprowadzić rozbudowę Opery Wrocławskiej, to ten budynek, który powstanie, będzie dedykowany na pewno na poziomie 0, 1, tam gdzie jest łatwy dostęp dla rodzin, dla dzieci, właśnie na takie potrzeby.
No właśnie, bo to jest bardzo istotne, żeby opera stała się miejscem dla każdego. I to myślę, że możemy takie hasło wspólnie zrobić na początek kadencji.
Tak? Super. Miejsce dla każdego. Bardzo mi się podoba.
Miejsce dla każdego, Opera Wrocławska. Bardzo dziękuję. Pani dyrektor Halina Ołdakowska była naszym gościem specjalnej rozmowy.
Bardzo dziękuję.
Będziemy uczestniczyć w tych spektaklach, będziemy je pokazywać w miarę możliwości, rozmawiać z artystami, bo to bardzo istotne miejsce na mapie kulturalnej Wrocławia. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Program prowadził dla Państwa Łukasz Ciona. Do zobaczenia.
Dziękuję.